Siema widzowie, jeszcze przed odcinkiem chciałem wam przypomnieć o giveawayach. Jak tutaj widzicie, macie jeszcze tutaj dwa skiny nadal do chapnięcia, one już długo tutaj są strasznie. Dzisiaj dodałem tego, no ale bierzcie i jedźcie z tego wszyscy, no bo tak jak mówię, to musi zniknąć i ja wtedy będę mógł y, tutaj dodać nowe, fajne itemki do giveawayka. Jeśli oczywiście chcecie mnie wesprzeć i mieć szansę na zgarnięcie tutaj tych skinów, klikając tutaj i wpisując kod natural, dostaniecie dziesięć procent bonusu przy doładowaniu. Plus, yy, jak doładujecie w przeciągu ośmiu dni, macie dodatkowe bonusy, więc serdecznie zapraszam do używania kodu natural i zapraszam na odcinek i do giveaway. Jak zawsze witam was natural, jak zawsze jestem z sobą i tymi ludźmi jest Dygas, witamy Dygasa.
Dzień dobry.
Jest ciasteczko.
Dzień dobry.
Gargulec najprawdopodobniej widzowie coś gotuje albo nie wiem, coś tam robi i pewnie dojdzie, zobaczymy. Mam nadzieję, że dojdzie, a jak nie, to trudno. A ja robię underdoga, jak zawsze, tym razem na trzech. Nie ma Grażyny, więc na spokojnie. <clears throat> Zrobię taką może dłuższą bitwę. O, o, co?
A przypierdol tam, kurwa, wariaciku.
Nie no, to, to jest jakaś, jakaś dziwna skrzynka.
Dokręć, dokręć, kurwa, nie, nie stresuj się, dokręć chama.
Nie mam się stresować, tak?
A, don't stress, dawaj chamiaka.
No, stres, okej. Dłuższa bitwa będzie, widzowie, na początek. Za, ale za siódemeczkę, taki, taki kurde korniszon mi nawet wyszedł. Zapraszam serdecznie, panowie. Bawcie się dobrze, żryjcie, jedźcie i pijcie z tego wszyscy. No, a wy widzowie łapkę w górę zostawcie. Zostawcie łapkę w górę. Że ciastko, powolusie.
No już melduję się, chamiaku.
Gangreno, człowieku, kurwa.
Dobra, sorry, sorry, zamuliło, zamuliło, wiesz?
Boże, co to jest za typ, nie? Co to jest za typ, kurwa?
Stary, zamuliło go, to go zamuliło, kurwa mać, no.
Stary, no nie.
Tego nie rozumiesz, kurwa, natura, właśnie, ty.
<laughs> Zamuliło go, dobra, chuj.
Nie wiem, chłopie, człowieku, normalna habira tu jest, a ty odpierdalasz.
Dobra, Dygas, on mi się wydaje, że on nie wie, o co chodzi, wiesz?
<laughs> No nie właśnie.
Gada jakby, kurwa, nigdy zamulony nie był, kurwa.
No stary, bo nie, no tylko ty zamuliłeś pałę, stary, i tyle, co mam ci powiedzieć. Zamuliłeś pałę, że tak powiem.
A ty właśnie, natural, nie zamuliłeś pały, tylko postawiłeś pałę, wiesz?
Dobra, wyciągnij to żarło z pyska. I na spokojnie, kurde, mi też!
Post- postawił pałacy i ktoś będzie pierdolił.
Mi też! Marble Fejdurus.
Siebie i mnie, siebie i mnie, wiadomo.
Co ty powiedziałeś? Jakie hołaci, kurwa, człowieku? Co ty gadasz?
Pałaci, pałaci.
A pałaci postawiłeś, okej.
Pałaci postawił, zadowolony. O, dzięki.
Dobra, ciasko też zdymany jest, okej. Gamma Doppler.
O, faworyta ucieka.
Ale tu Dygas się wybił, Dygas się wybił, kurwa, Dygas się wybił, widzowie, niesamowite. Gamma Doppler. No dajcie coś.
Jeszcze, co, jeszcze coś dostań, jeszcze coś dostań.
Dajcie coś dla Dygaska, dajcie. Jakąś kota, jakiegoś kocurka, bamburka. No teraz myślę, że jakieś glawsiki, coś ten.
Hmm, hmm, hmm. No coś ten jest, ale to, to jeszcze nie jest to, to jeszcze nie jest to. O tak, ciastko, o tak, ale za tysiąc
<laughs>
Jest jebany.
sześćset?
Co to jest?
Myśl, myślałem, że to Factory New wypadnie, stary, no.
Co to jest?
No i Dygas, musisz, musisz jeszcze tutaj dopieścić.
Ty hyderkę dropisz, człowieku.
O, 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 ciastko jak dopieścił, stary, ciast.
Ma to. Dobra, dropi, dropi tą hyderkę i niech...
Je dropi hyderkę i chuj, nie?
Nie, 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 stary.
Nie spełniłem, kurwa, rozczarowanie.
Albo, albo tego slauterka.
Jak dropnę hyderkę, to będzie mi smutno, stary. Wczoraj mnie zdymaliście po sam odbyt, to teraz <laughs> chciałbym wygrać, tak? No kurde, no. To ci ile można, to ci ile można. O, no dobra, co prawda nie hyderka, ale jest dobrze, jest dobrze, widzowie.
Kurwa, nie dało mu, nie dało mu, kurwa.
It's great, nawet bym powiedział. No to trzeba zrobić underdoga, ale już z Kasprzykiem, już z Kasprzykiem, już go tutaj dobijamy. Niech też weźmie udział w tych y, wyśmienitych nagrywkach. Mhm. No, jeszcze Dygasa skrzynkę wciśniemy. I chuj, no niech będzie tak, niech będzie tak. Zapraszam, już wam wysyłam linka, panowie. Zajmijcie sobie miejsca, usiądźcie gdzie chcecie, rozgoście się. Wywalcie, kurwa, giry, a ja zapraszam, kurwa, Kasprzyka.
O, tak, i jeszcze Kaspiana sobie zaproś, tak.
No tak, Kasprzyka, stary, żeby nadrobił, żeby nadrobił.
O.
I będzie w porządku, nie? No co, ja za trzysta, za trzysta sześćdziesiąt pięć. No nie fajnie, nie fajnie. Co tu może w ogóle z tej skrzynki wylecieć? Falchion Knife może wylecieć. No to Kasprzyk.
Malchion, tak.
Kasprzyk, kurwa, drop. No powiem tak. Oby nie Kasprzyk, nie? Oby Kasprzyk nam nadrobił. Kurwa mać! Kurwa mać!
No to ładnie, ładnie, kurwa, pod Kaspryka zrobił bitwę, nie?
Nie, pod Dygasa to jest grane teraz. Dygas, no musisz, kurwa.
No zobaczymy, kurwa, czy będzie pode mnie.
Musisz.
No tutaj Kasprzyk może się wpierdolić bez problemu.
Nie no, Kasprzyk, kurwa mać, siódtraki.
O, już.
Pierdol, ale dobra, jeszcze jest, jeszcze jest G, jeszcze jest G, kurwa. Ciastko, kurwa, jak, jak, jak kurwa
No ciastko leci.
No, no tak, no jak mnie usadziłeś na tym underdogu, to się kurwa nie dziw, no.
daje. No stary, ale Kasprzyk dostanie karambit. No mam tak, mam takie, mam takie przeczucie, kurwa, mam takie przeczucie. Ja pierdolę.
O, i tyle, kurwa, i tyle.
I chuj, kurwa,
Dobra, kurwa.
Idź, idź se z Kaspianem, kurwa, idź se z Kaspianem.
Kas... Kasprzyk nas wykurwił w pizdę, kurwa.
No i co, laszkę, lachę tam, kurwa, w Emiratach pociągnij, kurwa.
No, <laughs> co ty pierdolisz, kurwa, od klientów? W Emiratach Arab Arabskich, tak?
Nie, średzkich Emiratach, średzkich.
<laughs> Aha, Średzkie Emiraty.
Średzkich Emiratach lachę możesz przyciągnąć.
No, chyba będzie lacha ciągnięta. Kurwa, ale to był błąd.
No będzie, no bo kurwa Kaspian nie dropnie hydry przecież, kurwa.
No nie dropnie, nie dropnie.
On nic nie dropnie, kurwa, przyszedł po darmowy profit, natural mu, kurwa, wystawił na tacy i chuj.
Kurwa mać, no ja pierdolę, nie wierzę, kurwa. No, czterdzieści osiem kantów.
Masz swojego Kaspiana, kurwa, tu od bydlaka dla ciastka zrobisz.
No właśnie, kurwa.
Dobra, ciasko, zrobisz bitwę?
Zrobię, kurwa, bo nie, bo jak, jak, jak ja widzę, co ty robisz, to mi się, kurwa, żygać chce, stary.
To zrób. Ja... Ej, nie, no mi jest, mi jest aż wstyd, nie? Mi jest żal, kurde, bez kitu muszę tam lecieć do Emiratów Średzkich, kurwa, stary, to jest, kurwa, hit, nie? Niesamowite.
Masz, kurwa, Dygas, ja to robię pod ciebie, wiesz?
No coś ci nie wierzę, ale chuj, zobaczę.
<coughs>
Kręćmy tą kurwa popeliną.
Popeli, o, pepe, popelinio, popelinio tak zwany. No dobra, dobra, dobra. Zobaczymy Patryk i jego, jego stałe bitwy. Dobra, wiem jaką skrzynkę mogę dać na nexta. O ile uda mi się wygrać, widzowie, o ile uda mi się wygrać, no. O, już ten Kocmołów tutaj Knightem wjechał, kurwa. Karambit Knight, cztery siedemset, pozdro. Pies jebany, kurwa, już się nie... Już, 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 już chuj, już go nie odciągniemy.
No chapie się.
Już go nie odciągniemy, widzowie, od koryta, nie? Chociaż ostatnio wygrał Kasprzyk, żeby nie było. Ciastko jeszcze nie wygrał. Kurwa, turtlaki za tysiąc pięćset. No jedna M dziewięć, widzowie, z ulubionej skrzynki Dygasa i jesteśmy w domu, nie?
No nie wydaje mi się, żeby moja ulubiona skrzynka zarzuciła dzisiaj, wiesz?
No stary, fajnie by było, fajnie by było, ale kto wie, kto wie.
Ciastko zrobił bitwę po... O, ale to gówno jakieś.
Po... No nie, no nie jest takie złe, stary, jeszcze masz szansę, kurde. Wypadł... O, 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 do, do, o, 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 kurwa, kurwa szmata dostała klizą łeba.
Nie mów, że to... No to dostała.
Ja pierdolę, jak teraz nic nie wyleci, to jest kiepszczak, nie? Proszę, hol. No, za mało, i tak za mało.
Gówno dostaniesz, kurwa.
Kurde, pies bity, kurwa. Ach, no, zrób raz coś ciekawego, chłopie, bo widzisz, że
Zrób dygas coś, kurwa, ciekawego.
No ciastko, ciastko nie daje rady, tak?
kaszana. Kaszana to jest...
Daję tylko, kurwa, daję radę, tylko stary.
Nie no, ten typ jest po prostu, kurwa, odklejony, wiesz. <clears throat>
Dobra, ja robię kurwa poważniaka, kurwa i teraz, teraz ci pokazuję, kurwa, jak Kaspian tu kurwa teraz kurwa siedzisz i pierdolisz, kurwa.
Dobra, rób poważ... Dobra, rób poważ... O, no, okej, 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 okej. O kurwa, o kurwa. Do, do, ej, powiem ci tak, dobrze, że go na trójkę dałeś, tyle powiem, wiesz?
No zobaczymy zaraz, kurwa, siadam.
Bo na mojej bitwie on miał siedzieć na trójce i to był, i to był błąd, kurwa. Jest poważniak.
A czyli dygas tutaj nie będzie jaj z pogrzebu, mówisz, tak?
Zobaczymy.
Nie będzie jaj z pogrzebu, stary, nie będzie jaj z pogrzebu. Ciastko dropi, Kasprzyk dropi, ja to zgarniam, tyle. Do domu. Do mielony, kurwa.
A do Mielony idziesz, tak? Okej.
No do mielony, stary, do mielony, żeby mi obiad ugotował, wiesz?
Nie, żeby kurwa. Ja wystawił, kurwa.
No tak, tak, Patryk, tak. Najważniejsze, żeby była, no z dwie, trzy hydry mogłyby być, nie? To było, kurwa, wyśmienicie. Dobra, Kasprzyk coś tam zjadł, coś tam, kurwa, zjadł w tej gigabule, no ale hydry jeszcze nie ma, widzowie. I to jest mianowicie mały problem, kurwa, no. Ciastko hapsie, kurwo hapsie. O, Dygas!
Ciastko kurwo, chapsie.
O pierdolę.
Dygas, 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 jeszcze ciasteczko.
Się wydaje, że jeszcze mniej naturala dymniej kaczka chapnie, nie?
Nie no, jakby tak było, to by było smutno, nie? Powiem, ja, o kurde, good knife. <laughs> Ja pierdolę, ciastko, musisz, musisz hydrę dropnąć, nie?
Nic nie muszę, stary.
Musisz, stary, this is for you. This is for you.
Ale tu ciężkie gówno na razie się kręci, kurwa.
Proszę. No ciężki kurde szlauf.
Ciężki, ciężki kawałek chleba, nie?
<laughs> No, no musi kurwa być jeszcze jedna hydra. No, no Good Knife nas nie robi. Good Knife nas nie robi niestety. Hydra dla Patryczka. Hydra dla Patryczka.
Mm. Nie no dobra, kurwa, to się jakaś kurwa, jakieś ścierwo się kurwa odjebało,
No nie, no
<laughs> No,
kurwa.
ciężkie ścierwo, kurwa.
żebrak, nie? Żebrak. Dobra, ciasko, mogę, ja, ja zrobię bitwę.
Co to kurwa ma być w ogóle?
Ja zrobię bitwę, kurwa.
Rób.
<laughs> Ciężki żebrak, kurwa, tak zwany.
Ciężka kurwa patologia, kurwa, sztywni ludzie.
Dobra, ja robię miks taki warzyw. Miks warzyw, bo ostatnio polubiłem tą skrzynkę. Taka mocniejsza to będzie bitwa. Za czternastaka, dziesięć skrzynek. Zapraszam panowie serdecznie. I bawmy się, bawmy się. Wielka mieszanka, wielka mieszanka. Tym razem bez Kasprzyka, bo Kasprzyk może nas wydymać.
Pokaż. Pokaż tą kurwa padlinę.
No już jest, już jest. Ostatnio te weapon case'y polubiłem. Weapon case'y w porządku są.
No ostatnio tak sypały tymi kurwa karambitami
No
No.
pojebanymi.
sypały ostro, nie? Sypały ostro, niech dzisiaj też dadzą. O, Dygasik coś tam, coś tam hapnął, coś tam hapnął.
Dzięki, dzięki, o, o.
Ciasteczko, pora na ciebie, kurwa. O, Factory New?
Ta Factory New, kurwa.
Nie, field tested, field tested. Ale Ocean Foamik jeszcze i dla mnie, i dla Patryka, ale dla Patryka za tysiąc osiemset, więc jest kurwa pięknie.
O kurwa.
O kurwa, sypie coś tu, no.
Coś tam sypie, coś tam ta skrzynka daje.
Dobra, dropnij ze Serpenta za dwadzieścia pięć koła, co?
Nie, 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 stary, ty zaraz zrobisz, powiem ci tak, Karambita, Crimson Weba za czterdzieści siedem i i jest ci, nie?
Aha, aha.
Tak, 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 stary, musi być, musi być. Kurde, widzowie, no fajnie jakbyśmy to zgarnęli, nie? Fajnie jakbyśmy to zgarnęli. Raczej to jest nasze, ale wszystko się może zdarzyć. Za dwójkę, oho, ho, ale to jeszcze długa droga tutaj do chłopaków.
Oho, ho.
No tak o, bitwa taka, no jest okej, jest okej. Ważne, że wygrana jest okej. Okay. Dobra, robię jeszcze...
Nikt nie nadrobił i chuj się cieszy.
<laughs> No nic nie nadrobił, nic nie nadrobił, stary. Robię tak, kurwa. Co by tu dać? Chuj, poważniaki, poważniaki wkręcamy to, to i... O, smok się tam odezwał chyba.
Smok Wawelski.
Smok Wawelski, zapraszam, zapraszam.
No.
Pyk, kurwa.
Patrz, jest smok wawelski, widzowie, wrócił.
O.
Wrócił, wrócił.
Co tam kondomy?
W porządku, Michał.
To musisz teraz nadrobić, kurwa, Michał.
No musisz nadrobić, musisz nadrobić to konkretnie.
Musisz to wypiąć dupę, kurwa, szykuj honzonie odbyt.
Michał, mówię ci, że z weaponka, kurde, nadrobisz i by było bardzo wyśmienicie, powiem ci szczerze, wiesz?
Bardzo.
<clears throat> Smok wawelski wrócił.
Kurwa smok, co ty pierdolisz, kurwa.
No nie, no tak uchnąłeś, stary, jak smok, kurwa. <laughs> Do mikro...
O kurwa, jak ja mam znowu z tobą siedzieć, to zdycham aż, kurwa.
Ja pierdolę, kurwa mać! Chłopie, nie? Ja pierdolę, nie wierzę, kurwa. I smok wygra, kurwa, najprawdopodobniej i chuj.
Nie no, dyga zdymnie, dyga zdymnie.
Dygas dymnie? No, czy ja wiem, stary, czy ja wiem?
Mm, kurwa, Dygas chyba nie dymnie, stary.
Dygas jest, Dygas jest nadziewany ostro, stary, nie?
Murzyn się nadział, ale kurwa mnie też nadział, pierdolony.
Ostro. Kurwa, <laughs> do, dobra bitwa i pod Michała i chuj, nie? No chyba, że hydrę dropnie.
Chyba że pierdolnie hydrę, no ale kurwa teraz ta hydra mi nawet nic nie da.
Patrz, patrz. No, z dwie hydry by musiał wypierdolić, kurwa.
Albo jedna to najlepsza, kurwa.
Mm. Kurwy jebane. Jeszcze zrobicie hydrę dla pana.
Pierdolony, kurwa.
A ja bym się nie zdziwił nawet.
No już jest chuj, już jest chuj. Już jest chuj wielki i szeroki. E, do, kurwa, ej, ale dobra
Ja jeszcze kurwa karambit, no.
W końcu się kurwy przydałyście na coś.
bitwa, dobra bitwa. E, Michał, zrób laściaka, co?
No za ile?
Przyszedłeś, wygrałeś, zrób laściaka za, nie wiem, trzydzieści. Tak dobrze.
Długiego?
Może być, może być krótki, może być krótki, nie musi być długi. Ale żeby był z pierdolnięciem przede wszystkim, bo na to czekamy, stary, wszyscy, wiesz? Chłop przyszedł, wygrał sobie i chuj, bombki strzelił, kurwa, nie?
Mm.
<clears throat> Parara.
Parere, pe, pe, pe.
Zobaczymy, kurwa, co tu ma Michael G, kurwa, <clears throat> zrobi.
Na czterech?
Na czterech. Ciasko masz?
Mam.
Dobra, git.
Ciastko?
O kurwa, no, no jest, jest to co innego, jest to co innego. Może hydra wyjebie, więc fajnie by było, albo jakiś karambicik. No i potem wiadomo, Black Pearlik, dobra, Rychu już... <laughs> Rych, kurwa, Factory New! Factory New to...
Mata.
Ja pierdolę, to jest prawie warte tyle, co ta hydra. Mocne, kurwa, dawno nie było tego...
Jeden wyjebany.
Dawno nie było tego Factory New, pozdro.
Pozdro.
Pu, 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 pu.
<clears throat> Dobra, ostatnia hydra, widzowie.
Nie no, to stary, to tu, tutaj kurwa będzie gówno.
Tutaj? A ja myślę, że będzie Black Pearl, stary, wiesz?
Dygas dropi.
Black Pearl, Black Pearl, stary, będzie. Kurwa mać, M dziewięć, M dziewięć, kurwa i chuj, bombki szczelił.
Dygas drop, no dygas drop.
Ja pierdolę. No kurwa.
Świąt nie będzie.
Z tego to raczej hola nie będzie, znając życie.
A może?
No, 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 no
Może dla Michała?
Kurwa właśnie.
może, kurwa, ale... Kie, kap... Kurwa, kurwa kaplica jest, nie?
No kurwa klocuch dwanaście ta bitwa, kurwa, nie?
Kaplica jest, kurwa.
O
No.
Jeszcze tutaj, no to chuj, no to
kurwa, o.
No jak, jak grubi nie będzie, to jest kurwa kiepszczak, nie?
lubi, nie? No kurwa lubi.
No i chuj, no ale Dygasiński zgarnął, nie?
O, żeż kurwa.
Zgarnął to, co miał, no ale...
Ale kurwa dostał.
Kongo jak chuj, stary.
Śmigło, śmigło, no. No dobra, widzowie, co? Fajnie było, nawet Michał przyszedł jeszcze. Ja zapraszam oczywiście do chłopaków, do używania kodu Natural, wspierajcie, bawcie się dobrze i do giveaway. Trzymajcie się ciepło, na razie to, siema panowie, eluwina, yo,
Nara.
Elo, elo.
yo, yo.